Będzie pan teraz nadzorował działalność Limanowskiego Muzeum. Proszę powiedzieć, jaka pana rola konkretna akurat, jeżeli chodzi o zarządzanie tą instytucją?
Moja rola sprowadza się do tego, że do czasu zakończenia inwentaryzacji i zatrudnienia nowego kustosza muzeum czy dyrektora muzeum musiał być ktoś, kto będzie wykonywał na przykład obowiązki wynikające z kodeksu pracy, obowiązki pracodawcy wobec pracowników. I do tego ta moja rola tak naprawdę się sprowadza. No, przypomnę, że w dalszym ciągu niezakończona jest inwentaryzacja. Mamy nadzieję, że zakończymy ją do końca marca. I wtedy zapadną decyzje, co dalej z muzeum, czy będzie w dalszym ciągu w takiej samej formie organizacyjnej funkcjonowało, czy będzie konkurs rozpisany na dyrektora muzeum. To zobaczymy.